Witam, ogniwo Eko Plus Plus 16 kW w mojej kotłowni. Dzisiaj chciałbym króciutko podsumować, być może jeszcze niedobry czas jest na to, ale myślę, że warto już na to zwrócić uwagę, ile to pali. Albo inaczej, ile ten kociołek spalił od czasu, kiedy go zakupiłem, zainstalowałem i zacząłem się, że tak powiem, doszkalać w obsłudze tego kotła. Żeby to pokazać, nie będę tego robił na statystykach i wykresach esterownik.pl, tylko przejdziemy do komputera i zobaczymy to w Excelu.
No i okej, jesteśmy teraz przed komputerem, przed moim Excelem. Sam sobie zrobiłem taką tabelkę. Zasadniczo to, kiedy ile sypię węgla, wpisuję sobie do kajeciku, a później jak mam czas, to sobie przepisuję tu do takiej tabelki, którą przygotowałem sobie. Miałem to zrobić coś na podobę esterownik.pl, ale raczej to jest niemożliwe, a przynajmniej wydaje mi się, że niepotrzebne. Tutaj w tej tabeli widać realnie, ile wsypałem węgla w danym miesiącu do tego kociołka. Być może nie jest to odpowiednikiem statystyk na stronie esterownik.pl, ale przynajmniej realnie pokazuje, ile tego poszło. Kociołek był kupiony w sierpniu i tak przez kolejne miesiące sobie to notowałem, aż do obecnie lutego. Dziś jest 26 luty, wczoraj 25 zasypałem 100 kg węgla. Tak na marginesie próbkę nowego węgla, o czym powiem w oddzielnym filmiku. I tutaj już mogę to podsumować, dlatego że na pewno do marca to wystarczy. Trzeciego, czwartego. Temperatury bardzo wysokie na dworze i bardzo mocno przykręcona temperatura na grzejniki w ciągu dnia. I tak, co mogę powiedzieć? Kupiłem generalnie 6100 kg opału. Zużyłem do dnia wczorajszego, powiedzmy, wsypując ostatnią dawkę 100 kg do zbiornika 3300 kg, czyli 3,3 tony. No i zostało mi do dyspozycji 2,8, tak, 2800 kg, 2,8 tony.
I w poszczególnych miesiącach tutaj widać, jak się kształtowało zużycie tego opału. W sierpniu, kiedy kociołek był kupiony, no ciepło na dworze jak diabli, a poszło aż 225 kg. A dlaczego tak dużo? Dlatego, że no, po pierwsze uczyłem się tych ustawień, bo jak to w praktyce bywa, instalatorzy montują kociołek i mówią do widzenia, a ty się baw. No i tak się bawiłem, że trochę tego opału mi poszło. Tutaj jest akurat sierpień pokazany. Dopiero pod koniec sierpnia gdzieś tam udało mi się to opanować z tymi wszystkimi ustawieniami i tak dalej, i tak dalej. I już we wrześniu poszło tylko 100 kg, ale tylko i wyłącznie na centralną wodę użytkową, czyli na boiler. No tutaj w sierpniu jeszcze tak, no testowaliśmy instalację centralnego ogrzewania, bo były wymieniane rury, grzejniki, czy gdzieś coś nie cieknie i tak dalej. No to trochę tego węgla poszło. W październiku 300, w listopadzie już 500 kg, tyle sobie zakładałem na zimę. Jednak grudzień okazał się być bardziej brutalny, mimo że nie było zbyt zimno, to poszło aż 775 kg, w styczniu 725 kg, no i w lutym 675 kg. W marcu zdecydowanie będzie mniej, bo prawdopodobnie będę już przechodził na tryb letni i tylko sporadycznie przełączał się na tryb zimowy, dogrzewając sobie wieczorem trochę w mieszkaniu. Tak przynajmniej szacuję. Wiem, że to specjalnie nie jest zalecane, ale tak będę robił i tyle. Co tu bym jeszcze mógł powiedzieć? No tutaj mamy jeszcze oznaczone, kiedy czyściłem kociołek przez te parę miesięcy użytkowania raptem 5 razy. Także nie jest to zbyt kłopotliwa obsługa tego kotła. Na innych filmach widzieliście, że specjalnie to tam w tym wymienniku nic nie ma. Kocioł jest zasadniczo czystym kotłem, przynajmniej w stosunku do mojego palenia i mojego opału, jakim dysponuję. Tak więc generalnie za tych 7 miesięcy użytkowania, troszkę latem i praktycznie już całą zimę, bo można powiedzieć, że w marcu to już zima się kończy, 3300 kg wsypanego opału do zbiornika. Tutaj sobie jeszcze taką tylko prościutką charakterystykę zrobiłem, jak to się kształtowało w poszczególnych miesiącach.
Ale też te zużycie opału wynikało z tego, że trochę bawiłem się tymi trybami. W grudniu szedł kociołek na Ekoalu, w styczniu na grupowym, oczywiście częściowo. Teraz w lutym leci sobie też częściowo na ustawieniu w trybie ręcznym. No i tyle. Wydaje mi się, że całkiem to nieźle pali. Na pewno do końca marca, a może nawet i do końca lutego, kwietnia uda się zamknąć ten okres spalania w granicach 4200, 4500 kg po tych, no powiedzmy już 9 miesiącach, tak? Pełną taką informację dopiero dostanę, jak dojadę do lipca, o ile w ogóle się zdecyduję, żeby maj, czerwiec, lipiec palić w tym piecu, bo szczerze mówiąc nie mam takich planów. Wydaje mi się, że jednak boiler pójdzie na prąd, boiler czy ciepła woda użytkowa pójdzie na prądzie i nie będziemy męczyć tego piecyka, chyba że po prostu będę widział, że jak stoi, to rdzewieje, no to wtedy będzie palił. Jak to wygląda jeszcze na statystykach? Akurat tutaj przygotowałem sobie statystykę od 24 lutego do 26 lutego, czyli do dzisiaj. Średnie zużycie wygląda 12,8 kg na dobę. Tak to wychodzi na statystykach. Ja tutaj nic specjalnie nie czaruję, nie manipuluję. Tak to wychodzi. Te statystyki są oczywiście orientacyjne. Możemy to zobaczyć, jak to wyglądało z ostatnich 30 dni. Już nie będzie to takie przyjemne, bo 20 kg na dobę. I zobaczmy jeszcze, odkąd włączyłem sobie statystyki, czy uruchomiłem statystyki na tej stronce, to od 1 grudnia, jak to średnio wyglądało. 19,7 kg na dobę. Dużo, mało, nie wiem. Na razie jeszcze się uczę, na razie to wszystko jest naprawdę wielką niewiadomą. Dużo mi brakuje do takich starych wyjadaczy i palaczy, którzy tam reprezentują się też na różnego rodzaju filmikach. Ale z kolei tutaj ciekawie widać na przykład, jak szedł kociołek w grudniu. W grudniu szedł na Ekoalu, ale nie powiem, żeby grudzień był specjalnie zimny. Bardzo ładnie to szło. W styczniu już było delikatnie chłodniej na dworze. Tutaj akurat temperatur otoczenia nie ma podanych. No to widać po tym wykresie, że jednak te zużycie tutaj było dużo, dużo większe. W lutym, no teraz mieliśmy ten okres taki troszeczkę tych takich mocniejszych mrozów, no to jeszcze lepiej poszło tego węgla czy zużycia.
Więcej raczej nie będę pokazywał. Wszystkie moje zasypy w Excelu zgadzają się z tym, co jest podane do sterownika, także nie ma tu żadnego czary mary. To jest najprawdziwsza po prostu prawda. Na zakończenie tylko powiem, że no ja jestem zadowolony z tego kociołka i raczej jest to zgodne z moimi oczekiwaniami. Powiem tak, nie spodziewałem się, delikatnie mówiąc, że w grudniu, styczniu pójdzie tego opału tyle, ale można to było dopiero stwierdzić po zasypaniu tego węgla. Takie szacowanie, a tam wsypie, czy zje mi kocioł w grudniu 500 kg, w styczniu 500, no można tak wysterować, ale czy odpowiednia będzie temperatura w mieszkaniu, tego nie wiem, jak kto prowadzi swój kociołek i swoje temperatury. U mnie raczej jest ciepło, żeby nie powiedzieć nawet bardzo ciepło. No i tak jeszcze na zakończenie, że powierzchnia tego budynku, no zwykle podaję 150-160 metrów, ale jak będę sobie robił dodatkowe analizy, to będę to przeliczał na 160 metrów kwadratowych. Tutaj jeszcze próbuję wyciągnąć takie średnie spalanie dobowe, jak to wygląda. Średnie spalanie dobowe kilogramów na dobę, kilogramów na godzinę. No to we wrześniu ładnie, tak? 3,3 kg na dobę węgla. Ale już w grudniu 25 kg na dobę. Takie było średnie zużycie, ale to też zależy, ile dni w tym miesiącu jest i tak dalej. To są moje przeliczenia. Bardzo prymitywne w cudzysłowiu i tyle. No to by było wszystko. Dzięki. Na razie.